Jedna, moja karta jest już na dole.
Karty zleciały. Mnie.
My zawsze jak z Piotrkiem gramy duo i jego rozjebią, to wygrywamy, więc może, może teraz też wygramy.
Dawaj, dawaj do mnie. Ta. Ja pierdolę, no. Używasz... Ej, ale ty jesteś niemożliwy. Używasz rifta?
No weź go teraz!
Używasz rifta i każdy wie, gdzie jesteś.
Biegnij, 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 biegnij.
<laughs> No nie będę, no zaraz będziemy się krytykować. No zabijcie go wreszcie.
Mam dość. Next gramy z Piotrkiem.
<laughs> Zmiana. Piotrek też jest dobry, pewnie nawet lepszy od niego.
Kład, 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 kład. No nie wyjeb się, proszę. Nie wyjeb się. Bierz kłada. Jedź na drugi koniec mapy. Jedź, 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 jedź. Dobra, mamy.
Ej, yo, N G coming out.
Wziąłeś moją kartę? Dobra, to wygrywamy to.
Ej, ej, wiecie co? Chłopaki, powiem wam, powiem wam smutną historię. Ostatnio na studiach mi się włączyła Discord Personality.
No.
Siedzia... Weszliśmy do windy i ja tak stoję i mówię, jestem pedałem i teraz mnie wyzywają koledzy na studiach. <laughs>
Wykładowca tak powiedział.
<laughs>
Ej, wykładowca nasz nas widział, jak Bronxa waliliśmy w parku.
I co?
Ale nic nie powiedział. Kogo ty niby chcesz zrewajwować, debilu, jak karty? A wszystkie karty zabrałeś?
No.
O kurwa.
Wszystkich naraz się odrodzi?
No. Będziemy mieli więcej H P niż Enddzi, kurwa, jak zlecimy.
Ale zajebiście.
Ja pierdolę. <laughs> Debil.
<laughs>
<laughs>
Debilu!
Czemu Popek...
Lecimy!
Ty, tylko Popek firma się... Dobra, już myślałem. Kurwa, ja ostatni oczywiście. Zawsze drugi.